Chciałam pogadać o cmentarzu, a rozpętało się piekło. Nie spodziewałam się, że ten mój poprzedni film o Święcie Zmarłych aż tak wybuchnie. Komentarze były różne. Jedni pisali: „Maja, masz rację, też mnie to wkurwia”. A drudzy: „Idź do psychologa, bo masz coś nieprzepracowane”. Wiesz co? Chuj tam ze mną. Nie pierwszy raz ktoś próbuje mi wmówić, że emocje to choroba, a szczerość to problem do przepracowania. Ale to, co się działo pod tym filmem, to był dopiero dramat. I właśnie o takich małych i dużych dramatach tu mówię, bo przecież próbuję prowadzić kanał Prawdziwe Dramaty. <laughs> Tylko że ten dramat nie był o mnie. <laughs> To był pokaz, jak ludzie potrafią się napierdalać między sobą. Czy święto zmarłych jest biblijne, czy nie? Czy wolno, czy nie wolno? Kto bliżej Boga, a kto grzesznik? A ja? Ja tylko mówiłam o tym, żeby nie robić z cmentarza wybiegu. Nie o religii, nie o polityce. O zwykłym ludzkim szacunku. I wtedy przypomniałam sobie, co mówił mój dziadek świętej pamięci. „Majeczko, jak chcesz mieć miękkie serce, to musisz mieć twardą dupę”. I może właśnie o to chodzi też w tych dniach zadusznych, zmarłych, czy jak zwał, tak zwał. Nie tylko wspominać tych, co odeszli, ale też nie dać się złamać tym, którzy próbują zabić w nas wrażliwość.